Przed godziną pierwszą dyżurny lęborskiej komendy otrzymał zgłoszenie, że w miejscowości Pogorszewo doszło do wypadku drogowego, w którym uczestniczył motocyklista. Gdy policjanci przyjechali na miejsce, potwierdzili razem z pogotowiem, że faktycznie w tym wypadku uczestniczył motocyklista, 24-latek z gminy Nowa Wieś Lęborska, jadący na motocyklu własnej konstrukcji, będącego w remoncie, prawdopodobnie wypadł z drogi w wyniku niedostosowania prędkości do warunków na drodze. Spadł z tego motocykla, doznał poważnych obrażeń, złamania obojczyka oraz pęknięcia podstawy czaszki. Został hospitalizowany w lęborskim szpitalu. Jak ustalili policjanci oraz lekarze na miejscu, mężczyzna ten miał w organizmie ponad 2 promile alkoholu. W związku z tym będzie odpowiadał za spowodowanie kolizji, jak również jazdę pod wpływem alkoholu na motocyklu. Mężczyzna ten nie posiadał uprawnień do kierowania tego typu pojazdami. Ponadto nie posiadał odzieży ochronnej, którą powinien każdy motocyklista mieć na sobie, co na pewno zmniejszyłoby jego obrażenia. Kask tego mężczyzny również zostawia wiele do życzenia względem takiego motocyklu. Przy tej okazji apel do osób poruszających się na jednośladach, właśnie szybkich tego typu jak tutaj ten motocykl, aby pamiętali o wyposażeniu się w odzież ochronną, jak również odpowiednio atestowane kaski, aby w przypadku takich zdarzeń drogowych nie dochodziło do poważnych obrażeń ciała.